Słowa Ewangelii zgromadzenia. Serdecznie, gorąco wszystkich witam franciszkańskim pozdrowieniem pokój i dobro. Niech pokój i dobro będzie w waszych sercach, waszych domach, waszych rodzinach. Kochani moi, od chwili nawrócenia świętego Franciszka, Franciszek po przegranej wojnie z Perugią przez rok przebywał w ciemnych lochach, wraca do domu rodzinnego. Ojciec, matka cieszą się z powrotu, ale gdy Franciszek odzyskuje zdrowie, udaje się do kościoła świętego Damiana, opodal Asyżu, i kościół opuszczony, zniszczony. I wtedy pod tym krzyżem, który tutaj jest tak podobny, ikona tego krzyża, z tego krzyża w kościele Franciszek słyszy głos: Franciszku, idź i odbuduj mój kościół, bo mój kościół się wali. I tak właściwie Franciszek zaczyna odbudowywać, ale nie chodziło Panu Bogu o tą cegłę, o kamień, o wapno, ale chodziło o żywy kościół, o ludzi, którzy byli zagubieni, zatraceni, tyle różnych sekt, waldensów, albigensów, wiele innych. I wtedy ten kościół walił się. I Franciszek swoim codziennym życiem odbudowuje kościół, bo, drodzy moi, seraficzna miłość świętego Franciszka do Boga pozwala nam zrozumieć jego miłość do ludzi oraz z miłości do całej przyrody. Każdy człowiek i wszelkie stworzenie było dla niego bratem, siostrą. Głęboko wierzył, że wszystko to ma źródło w Bogu i Jemu zawdzięcza swoje istnienie. Bóg właśnie przez Niego wszystko uczynił. Znaczy takim w poczuciu takim naszym ludzkim, ja, Franciszek jawi się jaki taki może beztroski włóczęga, Boży śpiewak, kuglarz, tancerz, ale pieśń słoneczna, którą tworzył, napisał, była jego takim poetyckim wyrazem tego radosnego życia ewangelicznego, takiego ptaka. I otóż właśnie jak podaję najstarsze źródła godne zaufania, ta pieśń wytrysnęła z takiej jego nocy ciemnej, bo jesteśmy w roku tysiąc dwieście dwudziestym piątym, niedługo przed śmiercią Franciszka, który był bardzo chory, prawie ślepy, w ogrodzie klasztornym świętego Damiana, gdzie był pielęgnowany i przyjęty przez świętą Klarę. W ciągu bezsennej nocy osiągnął Franciszek dno fizyczne i psychicznego cierpienia. Prawie już w agonii.
Ogarnięty współczuciem dla siebie, dla innych ludzi, pisze biograf tak o nim. Franciszek w porywie nadziei, szczelistą modlitwę zwraca się ku Bogu i otwiera się na obietnicę przyszłego życia, którego czeka. Bo ten kantyk, który ukazuje, dyktuje, jest takim hymnem nad rozpaczą, spojrzeniem jeszcze mokrym od łez, ale pełnym jakie pokoju, skierowanym na piękno, na harmonię świata. Cudowne dzieło Boże. I Franciszek pisze, dyktuje, bo już nie widział na oczy bratu pieśń słoneczną, to znaczy pochwałę na Boga i Stwórcę całego świata. Pisze w ten sposób ten kantyk: Najwyższy, wszechmocny, dobry Panie, Twoja jest sława, chwała i cześć i wszelkie błogosławieństwo. Pochwalony bądź, Panie mój, z wszystkimi Twymi stworzeniami, szczególnie z Panem, bratem Słońcem. Pochwalony bądź, Panie mój, przez brata Księżyc i gwiazdy, ukształtowałeś je na niebie jasne, piękne i cenne. Pochwalony bądź, Panie mój, przez brata wiatr, przez powietrze, chmury, pogodę każdy czas. Pochwalony bądź, Panie mój, przez siostrę wodę, która jest bardzo pożyteczna, pokorna i cenna i czysta. Pochwalono bądź, Panie mój, przez brata ogień, który rozświetlasz noc. On jest piękny, radosny, krzepki i mocny. Pochwalony bądź, Panie mój, przez siostrę, naszą Matkę Ziemię, która nas żywi i chowa, wydaje różne owoce z barwnymi kwiatami i trawami. Pochwalony bądź, Panie mój, którzy przebaczają dla Twej miłości. A w ostatniej zwrotce strofie pisze tak: Pochwalony bądź, Panie mój, przez siostrę naszą śmierć cielesną, której żaden człowiek żywy uniknąć nie może. Biada tym, którzy umierają w grzechach śmiertelnych. I tak dalej. Drodzy moi, jakże Franciszek to właśnie jest taka prostota. On nie miał żadnych studiów, ale należy takich wielkich ludzi, którzy przeszli przez życie, zachowując prostotę dziecka. Owa prostota jest taką może ewangeliczną odpowiedzią, mądrością. I święty Franciszek w swoim testamencie przekazał nam klucz szczęścia swojego życia. W postawie <clears throat> o prostą, bez filozofii, bez żadnego kombinowania, odkrył, że wszystko, co w swoim życiu ma, zawdzięcza tylko Panu Bogu. I dlatego Testament świętego Franciszka rozpoczyna się od słów: Pan mi dał. Pan mi dał. Ale co Pan dał Franciszkowi? Dał mu odkryć jego miejsce w całym stworzonym świecie. To samo jak mówi Księga Rodzaju. Adam szukał swojego miejsca w stworzonym świecie, określając imiona. Święty Franciszek odnalazł swoje miejsce, potraktował cały świat stworzony przez Boga jako płaszczyznę braterstwa. Pan dał Franciszkowi zobaczyć, co każdemu stworzeniu dał. Kwiatom dał piękno, drzewom wspaniałe liście i owoce. Orzeł otrzymał od Boga niezwykły, bystry wzrok, pstrąg wielką siłą, umiejętność pływania. My tego nie mamy. A jakże Franciszek to dostrzegł i nieustannie wielbił Boga. Pan dał też Franciszkowi odnaleźć swoje miejsce wśród ludzi. Wspaniałe są jego wypowiedzi, które właśnie próbuje odnaleźć swój stosunek do ludzi trędowatych. To Franciszek najpierw, gdy ktoś trędowaty prosił go, to z konia rzucał mu trochę sakiewkę jakąś i szybko jechał, ale po nawróceniu, gdy widział trędowatych, wtedy zsiadał z konia i dawał im, opiekował się, robił dla nich leprozoria nad różnymi miejscami i całował ich w rękę. Oto właśnie taki szacunek dla człowieka. Zdumiewa jego odwaga podejścia do sułtana. On właśnie pragnął uświęcić miejsca święte i wśród religii niechrześcijańskich idzie z miłością, o dziwo, i uzyskuje uznanie Mahometan wrogo nastawionych do chrześcijan. Ale także, kochani moi, święty Franciszek odnalazł również miejsce w Kościele. Pan mu dał, dokonał wielkiego odkrycia, odkrycia kapłana wielkości. To on powiedział, jeżeli anioł idzie z kapłanem, to trzeba zrobić miejsce. Anioł ustępuje kapłanowi. Sam nie zgodził się na przyjęcie święceń kapłańskich, uważając, że ta godność jest dla niego za wielka. Ręce kapłana porównywał do rąk Matki Najświętszej, która w swoich dłoniach nosiła słowo wcielone Jezusa Chrystusa, a kapłan w swoich rękach nosi Eucharystię. Braciom zabronił wypowiadania jakichś złych słów, krytyki przeciw kapłanom, ówczesnych kapłanów. Tylko Bóg ma prawo skrytykować, osądzić kapłana.
I wreszcie Pan dał Franciszkowi cierpienie, cierpienie. Boimy się tego słowa. Uświęcił jego ręce niekonsekrowanym olejem, ale Pan uświęcił go stygmatami, cierpieniem i przez to włączył go w kapłańską ofiarę. I przez ostatnie lata Franciszek był niewidomy, ślepy, ten, który właśnie uwielbiał najpiękniejszy hymn uwielbienia Boga za bogactwo stworzonego świata. Pożegnał się ze swoim wzrokiem, umarł jako ślepiec. Siostra śmierć przyszła do niego bardzo, bardzo szybko, gdy jeszcze był młody, miał tylko czterdzieści cztery lata. I kochani moi, o tej krzyżowej drodze świętego Franciszka najczęściej może tak nie bardzo pamiętamy, szczególnie wtedy, gdy może śpiewamy o nim różne pieśni, piosenki, a jednak była to droga krzyżowa. Franciszek udowodnił, że w trzynastym wieku życie Ewangelią jest możliwe i ono jest jedyną drogą do prawdziwego szczęścia. My też powinniśmy wziąć drogę, wzór świętego Franciszka w naszym dwudziestym pierwszym roku i udowodnić innym i sobie, że jednak warto iść drogą Ewangelii, drogą Jezusa Chrystusa. Amen. Kochani moi, kończymy dzisiaj Triduum przed świętym Franciszkiem. Ktoś może powie, no tak dziwne w październiku, co to jest, ale właśnie dla, chciałbym powiedzieć, że tutaj wraz z księdzem proboszczem, waszym zacnym, yy, chcieliśmy tak trochę przybliżyć postać świętego Franciszka, a zarazem zaprosić do franciszkańskiego zakonu świeckich. Przy waszej parafii istnieje już od, już dawno, dawno już, ale co prawda już coraz starsi ludzie, mniej już jest i na pewno są ludzie, którzy może by chcieli naśladować Franciszka w życiu świeckim, jak to było osiemset lat temu, gdzie Franciszek założył franciszkański zakon świecki. I przy tejszej parafii także jest ta wspólnota, modli się, za dużo nie mogę mówić, bo czas pozwala, ale tam jest gablota o świętym Franciszku, można zapoznać się, jeżeli ktoś by chciał to z księdzem proboszczem porozmawiać, ksiądz proboszcz wytłumaczy, na czym polega, czy wikarzy także tejże parafii. Także jak ktoś by chciał powiększyć, to nie chodzi o jakieś wiele tych ludzi, członków. Kiedyś, kiedyś, kiedyś tam na odpustach, na odpustach jeden tak kaznodzieja na górze Świętej Anny mówi, a teraz zapisujta się do trzeciego zakonu. No zapisało się pięćset osób, ale z tego dziesięć, piętnaście pozostało. Konkretnie, dlatego jeżeli ktoś by chciał, to bardzo serdecznie zapraszamy do naszej rodziny franciszkańskiej osób świeckich przy parafii. Bogu niech będą dzięki za ten czas tutaj, który mogłem jako franciszkanin mówić, przybliżyć troszeczkę życie świętego Franciszka. Bóg zapłać wam za modlitwy wszelkie, także Bóg zapłać za ofiary, które składaliście i będziecie, można będzie złożyć także przy wyjściu z kościoła na potrzeby naszego klasztoru, tam gdzie pracuję w Jarocinie, za dar serca gorąco Bóg zapłać. Teraz, moi drodzy, udzielę wam apostolskiego błogosławieństwa. Powstańmy. Pan z wami.
I z duchem Twoim,
Wspomożenie nasze w imieniu Pana.
który stworzył niebo i ziemię.
Módlmy się. Wszechmogący, miłosierny Boże, udziel nam pomocy z nieba, wysłuchaj łaskawie modły zebranego tu ludu, który w pokorze serca błaga o przebaczenie grzechów i o Twoje błogosławieństwo. Wyciągnij nad nim prawicę swego miłosierdzia, obdarz wszystkim pełnią Twojego błogosławieństwa. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty.
Amen.